Cześć, dzień dobry, jest sobota, czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w Księdze Jozuego w rozdziale dwudziestym trzecim i powoli zbliżamy się do końca tej księgi. Zostały nam jeszcze dwa rozdziały, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. I w tym rozdziale tutaj mamy ostatnie przemówienie Jozuego. Jozue streszcza swoje dzieło, zachowanie się wśród obcej ludności. Czytamy Księga Jozuego, rozdział dwudziesty trzeci. Upłynął długi czas, odkąd Pan użyczył Izraelitom pokoju ze strony wszystkich ich wrogów, wrogów dokoła. A Jozue już był stary i podeszły w latach. Jozue zwołał całego Izraela, jego starszych, książąt, sędziów i zwierzchników i przemówił do nich. Ja zestarzałem się i posunąłem się w latach. A wy widzieliście wszystko, co Pan Bóg wasz uczynił na oczach was wszystkich tym ludom, ponieważ Pan Bóg wasz sam walczył za was. Patrzcie, podzieliłem pomiędzy was losem jako dziedzictwo według waszych pokoleń te narody, które jeszcze należy podbić, tak jak te, które ja zgładziłem od Jordanu aż do Wielkiego Morza na zachodzie. Pan Bóg wasz, On sam je rozproszy przed wami i wypędzi je przed wami, a wy posiądziecie ich ziemię, jak przyrzekł wam Pan Bóg wasz. Okażcie się mężni, by strzec i wypełniać wszystko, co napisane w Księdze Prawa Mojżesza, nie odstępując od niego ani na prawo, ani na lewo i nie łącząc się z tymi ludami, <clears throat> które pozostały z wami. Nie będziecie wzywać imion ich bogów, przysięgać na nich, służyć im lub oddawać im lub oddawać pokłon. Wy powinniście natomiast przylgnąć do Pana Boga waszego, jak czyniliście to aż do dnia dzisiejszego. Pan wypędził przed wami wielkie i silne narody i nikt nie mógł ostać się przed wami aż do tego dnia. Jeden z was pędził przed sobą tysiąc, albowiem Pan Bóg wasz sam walczył za was, jak wam obiecał. Troszczcie się bardzo o wasze życie, miłując Pana Boga waszego. Lecz jeśli sprzeniewierzycie się i połączycie się z resztą tych ludów, które pozostały z wami, jeśli zawierać będziecie małżeństwa z nimi i przemieszać i przemieszacie się z nimi, bądźcie pewni, że Pan Bóg wasz przestanie wypędzać te ludy przed wami, a staną się one dla was siecią i sidłem, biczem dla waszych boków i cierniem dla waszych oczu, aż wyginiecie z tej pięknej ziemi, którą wam dał Pan Bóg wasz. Ja sam muszę teraz pójść drogą, którą idą wszyscy, a wy zrozumcie to całym sercem i całą duszą swoją, że ze wszystkich wspaniałych obietnic, które dał wam Pan, Bóg wasz, ani jedna nie zawiodła. Wszystkie wam się spełniły. Żadna z nich nie okazała się próżna. Ale jak się wypełniły na waszą korzyść wszystkie obietnice uczynione przez Pana, Boga waszego, tak samo Pan wypełni wszystkie swe groźby przeciw wam, aż do zgładzenia was z powierzchni tej pięknej ziemi, którą dał wam Pan Bóg wasz. Jeśli rzeczywiście przestąpicie przymierze, które Pan Bóg wasz zawarł z wami, i jeśli pójdziecie służyć cudzym bogom i będziecie oddawać im pokłon, wtedy gniew Pana zapali się przeciw wam i z tej pięknej ziemi, którą wam dał, rychło znikniecie. To jest dwudziesty trzeci rozdział i co my tutaj mamy za informację? Mowa pożegnalna, której naturalny ciąg dalszy znajduje się w Sędziów dwa, sześć, dziewięć. Porównaj z nią ostatnią mowę Mojżesza, a także pożegnanie Samuela, testament Dawida albo ostatnie słowa Matatiasza z Księgi Machabejskiej. Rozdział ten w pierwszej redakcji deuteronomistycznej musiał być zakończeniem księgi przed dodaniem rozdziału dwudziestego czwartego. Hmm, tutaj mamy, tak jak te, które ja zgładziłem, słowa te w tekście hebrajskim przypadkowo przesunięte i znajdują się po wyrażeniu do Jorda-, od Jordanu. No to, to już takie drobne redakcyjne jakieś tam zawiłości. No i tyle mamy tutaj, po prostu. Jest to mowa, którą, która jest charakterystyczna dla tych wszystkich wielkich, yy, czy Mojżesza, czy, yy, czy tak jak tam czy wcześniej czytałem. Taka mowa po, pożegnalna, testament, ostatnie ostrzeżenia, żeby właśnie naród izraelski nie zbłądził. No i został nam dwudziesty czwarty rozdział, który będzie, mam nadzieję, że go dzisiaj jeszcze przeczytam i przejdziemy i będziemy się przesuwać w kierunku Nowego Testamentu. Dobra, to tyle na teraz. Z Panem Bogiem, cześć.